Dziś jest siedemnastego lipca. Ten film miał być opublikowany ósmego. Nie udało mi się. Dlaczego? Dlatego, że mój mózg ciągle podsuwa mi mistrzowskie wymówki. Ostatnia była taka. Marku, masz źle oświetloną twarz. Przecież siedzisz tyłem do okna i aby nagrać ten materiał, koniecznie potrzebujesz lampy z softboxem. I wiesz co? Prawie to zrobiłem. Dziś jednak postanowiłem przerwać tą szaloną, błędną spiralę przygotowań i zakupów i nagrać ten film w warunkach, jakie aktualnie posiadam. Witaj więc w moim pierwszym, nieidealnym filmie. Mam nadzieję, że będzie ich wiele. Cała ta historia nie zaczęła się dziś, nie zaczęła się nawet w tym roku. Zaczęła się ona prawie pięć lat temu, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, kiedy pierwszy raz wpadłem na pomysł, że koniecznie chcę zrobić kanał na YouTube. Naoglądałem się wówczas różnych kursów od profesjonalistów. Oczywiście główny wniosek był taki, że dźwięk to podstawa i nie ma innej możliwości, muszę zainwestować w mikrofon. Wtedy kupiłem pierwszy mikrofon krawatowy D I T V-Lav. Mikrofon został podłączony do mojej starej kamery Panasonic, którą kupiłem lata temu, aby nagrywać dorastające dzieci. Okazało się jednak, że mój wewnętrzny gremlin szepcze mi do ucha: słuchaj, obraz z kamery jest zbyt kiepski, nie możesz tego pokazać. I marzenie do kanale, marzenie o kanale trafiło do szafy. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim zepsuł mi się stary telefon. Kupiłem nowy, z lepszym aparatem i moje nadzieje odżyły na nowo. Pomyślałem, że teraz już na pewno zacznę publikować. Połączyłem mój telefon z mikrofonem krawatowym. Oczywiście nagrywałem z ręki i wiesz co? Mój wewnętrzny gremlin od razu mi wytknął, że obraz jest niestabilny i potrzebuję gimbala. Sprawa załatwiona. Kilka miesięcy spokoju i czas na poszukiwanie idealnego rozwiązania.
Po moich poszukiwaniach pojawił się gimbal Zhiyun Smooth S pięć Combo. Wykonałem kilka próbnych nagrań i po około tygodniu już wiedziałem, że to jednak nie to. Coś dalej było nie tak. Stwierdziłem, że muszę mieć coś dedykowanego, coś, co da mi prawdziwą swobodę i komfort. Dzięki temu zyskałem kilka miesięcy spokoju sumienia spędzonych na poszukiwaniach i gromadzeniu gotówki. Nim się obejrzałem, moje przygotowania zajęły trzy lata. I tak dochodzimy do sierpnia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy to zainwestowałem w zestaw D J I Osmo Pocket trzy Creator Combo. To miało być rozwiązanie wszystkich moich problemów i bolączek, zarówno z dźwiękiem, jak i z obrazem. Zgadnij, co się stało. Oczywiście cały proces się powtórzył. W maju tego roku, żeby już absolutnie nikt nie zarzucił mi nic co do jakości dźwięku, dokonałem kolejnego zakupu. Tym razem zakupiłem mikrofon Shure S M siedem B z interfejsem oraz kablem. Radiowy dźwięk. Nie będę miał już żadnej wymówki i na pewno zacznę publikować. To były moje myśli przed zakupem tego sprzętu. Z każdym pomysłem, a następnie z każdym z tych zakupów odczuwałem chwilową ulgę, ale później przychodziła refleksja i mój wewnętrzny gremlin już szeptał o kolejnych rzeczach, których potrzebuję, aby zacząć swoją przygodę. Ale prawda jest taka, że problemem nigdy nie był sprzęt. Ten problem to było błędne myślenie, moje błędne wyobrażenia na temat rzeczywistości i tego, co jest możliwe, a co nie. Ten sprzęt był tylko tarczą, tarczą, która chroniła mnie przed wystawieniem się na ocenę. To lęk przed oceną innych. On mnie paraliżował i nie pozwalał mi nagrać i opublikować żadnego materiału. Ten mechanizm, jak zauważyłeś, nazywam głosem wewnętrznego gremlina. To on mi szepcze, co powiedzą inni, jakie będą ich reakcje, dlaczego mój film nie jest doskonały, nie nadaje się do publikacji, dlaczego muszę kupić jeszcze kolejne sprzęty.
Ten głos szepczący mi do ucha budził we mnie tak silny strach, który skutecznie paraliżował mnie przed nagrywaniem czegokolwiek. Ten strach był tak potężny, że bałem się nawet nagrywać w sytuacji, kiedy w pobliżu byli moi bliscy. To powodowało we mnie wewnętrzną frustrację i niestety często zdarzało się, że odbijało się to negatywnie na członkach mojej rodziny, którzy byli w pobliżu. Najlepszym paliwem dla tego wewnętrznego gremlina jest coś, co psychologia ochrzciła mianem G A S, G A S. Jest to syndrom nabywania sprzętu. To jest najbardziej skuteczna, wyrafinowana i kosztowna metoda odwlekania realnego działania. Dziś też mój wewnętrzny gremlin podsuwa mi kolejne rzeczy do zakupu. Na przykład tło, bo siedzę w pokoju, w którym jest bałagan i może rozpraszać. Oświetlenie. Lepszy komputer do montażu, bo chciałbym nagrywać w cztery K, jak robią to zawodowcy. I wiecie co? Dowiedziałem się jeszcze jednej rzeczy, która troszkę mnie uspokoiła. Mianowicie tego, że nie jestem z tym sam, że osób z podobnymi problemami jest około siedemdziesiąt pięć procent społeczeństwa. Jeżeli ty należysz do tej części i również czujesz frustracje związane z tym, że ciągle nie udaje ci się zacząć, to zapraszam cię do wspólnej podróży. Przechodząc przez to wszystko i dochodząc do momentu, w którym pomimo lęku nagrywam ten film, nauczyłem się dwóch ważnych rzeczy, którymi teraz się z Tobą podzielę. Być może okażą się dla Ciebie przydatne, oszczędzą Ci trochę czasu, pieniędzy i nerwów. Perfekcyjny sprzęt to pułapka. Mam już cały arsenał. Wydałem prawie osiem tysięcy złotych po to, żeby w ciągu niemal pięciu lat niczego nie nagrać i nie opublikować. Pomimo posiadania tego arsenału, mój wewnętrzny gremlin ciągle szepcze mi do ucha coraz to nowe zakupy. A rzeczywistość jest taka, że wystarczyłaby mi ta moja stara kamera Panasonic nagrywająca w Full H D oraz to, aby usiąść twarzą do okna i zacząć mówić spokojnie, z sensem i od serca.
Wniosek z lekcji pierwszej jest taki, że jeżeli bardzo chcesz coś robić, to to, co masz, powinno wystarczyć. Przejdźmy do lekcji drugiej. Nauczyłem się tego, że nie warto dążyć do perfekcji. Należy odpuścić idealną wersję tego, co chcemy zrobić. W moim przypadku dotyczyło to głównie scenariusza. Nad pisaniem scenariuszy spędzałem godziny, a nawet tygodnie. Były one tak szczegółowe, że jakakolwiek próba realizacji skutecznie mnie paraliżowała i nie byłem w stanie tego wszystkiego zapamiętać i odegrać tak, jak to sobie wymarzyłem. Dziś robię nagranie z wypisanymi głównymi punktami i większość mówię z głowy. To zdecydowanie ułatwia zadanie. W moim przypadku zamiast celować w arcydzieło, celem na teraz jest opublikowanie minimalnej użytecznej wersji, w której dźwięk będzie zrozumiały, a treści będą sensowne. Mam świadomość tego, że jakość przyjdzie być może z setnym lub tysięcznym filmem, a nie z pierwszym. A teraz, jeżeli to oglądasz, to widzisz, że pierwszy raz w moim życiu udało mi się zrobić ten najważniejszy krok. Nacisnąć przycisk publikuj. Przerwałem spiralę wiecznych przygotowań i zakupów. Zacząłem z tym, co mam w nieidealnym otoczeniu. Wiedz, że nie jestem wyjątkowy i skoro ja potrafiłem, to wierzę, że każdemu z nas może się to udać. Dlatego właśnie ten film jest moim zobowiązaniem. Jest on niedoskonały, być może niedoświetlony, ale jest prawdziwy. Zaczynam tę podróż głównie dla siebie, ale też trochę dla ciebie, nie jako guru, ale raczej jako towarzysz. Ktoś, kto jest być może dokładnie w tym samym miejscu podróży, co ty. W kolejnych odcinkach postaram podzielić się z tobą tym wszystkim, co u mnie nie zadziałało, co zadziałało, moimi trudnościami, kłopotami, porażkami, tym, jak sobie z tym radziłem, a może nawet zdarzy się podzielenie jakimiś małymi sukcesami. A teraz mam do ciebie jedną małą prośbę. Nie martw się, nie musisz włączać kamery ani nic nagrywać.
Proszę cię tylko zastanów się, jaka jest twoja lampa za sto osiemdziesiąt złotych. Jaka jest ta jedna, rzekomo ostatnia rzecz, jakiej potrzebujesz, by już na pewno zacząć to, co od dawna planujesz robić. Czy to kurs, czy to lepsze buty do biegania, a może jakaś aplikacja? Jeżeli zdobędziesz się na odwagę, to napisz o tym w komentarzu. Nie po to, aby się oceniać i porównywać, ale po to, byśmy zobaczyli, że jest nas wielu, że wszystko jest z nami w porządku, że inni również mają podobne problemy i że jest to bardzo ludzkie. Być może dzięki temu utworzymy społeczność i razem będzie nam łatwiej pokonywać nasze codzienne wyzwania. Ja już wiem, że nie jestem sam, nie jestem jedyny ani wyjątkowy i wszyscy mamy swoje wymówki. Nazywam się Marek Brejta i dziękuję Ci, że jesteś na starcie tej drogi razem ze mną. To znaczy dla mnie więcej niż Ci się wydaje. Do zobaczenia, mam nadzieję, w kolejnych moich materiałach, jeżeli powstaną.